Dzisiaj będzie o Maderze. Na początku kwietnia pojechaliśmy na Maderę. Tutaj nasza wspaniała ekipa. Mieliśmy mapę z trasami, mieliśmy samochód, noclegi, czego chcieć więcej. Po drodze jeszcze przesiadka w Lizbonie, gdy tutaj Bruno i Joanna oprowadzili nas po mieście, nakarmili pastel de nata i nie tylko. Serdecznie pozdrawiamy. Teraz wracamy do deszczowego Funchal. Zdjęcie z Ronaldo, zdjęcie z Piłsudskim, byliśmy na twierdzy, tym żółtym zamku, twierdzy Świętego Jakuba. No ale co dalej? Pogoda raczej taka barowa. Szczęście. Madera jest to mała wyspa na Atlantyku, wulkaniczna i górzysta. Także chmurki, które często zbierają się na południu, nie przechodzą dalej, ponieważ tutaj są wysokie góry. I na przykład w Porto da Cruz może świecić słońce, kiedy w Funchal pada deszcz. Tak też było teraz i tak też pojechaliśmy do Porto da Cruz. A dokładniej na Penha d'Águia. To ta piękna skała tutaj, żeby na nią wejść. Tutaj mamy trasę. Trasa taka w lesie, bez jakichś super widoków, także no. Ale poszliśmy tak, z Porto da Cruz, potem tutaj do Faial i Kuba pojechał stopem po samochód.
Dzień drugi. Poprzedni to taki krótki spacer, więc nie ma co go liczyć jako jakieś tam wielkie chodzenie. Także teraz dużo ambitniej, jakieś 14 km lewadkami na zachodniej części wyspy. Zapowiadał się wspaniały dzień.
Jak teraz? Tym? Tędy.
A teraz już tak doszczętnie łapkę. Źródło lewady. Tu się wszystko zaczyna. Tam jedziemy. Tam musimy zejść, potem jakoś tam i... Tu byliśmy mniej więcej w połowie trasy według mapy, a już przekroczyliśmy nasze zakładane 14 km, także humory trochę gorsze, no ale cóż, z górki, bo za połową, prawda?
Tutaj ekipa zaczęła wracać na parking PR6. Ja zrobiłem jeszcze PR61 do wodospadu Risco. Niestety nie ma połączenia z PR63, więc wróciłem, zrobiłem PR63 i z powrotem do samochodu PR62. No cóż, źle popatrzyłem na mapę, to jest tylko do tego wodospadu. A niestety po drugiej stronie skały jest przejście. A, dobra, bieg. No, totalnie warto było tu przyjść. PR63, potem Risco 61 i Lago Vento. Przepiękne. Tylko teraz trzeba niestety powrotem biegiem, bo oni pewnie już są przy samochodzie. 2,5 km i widzimy się przy samochodzie. No, coś pięknego. Niestety byli szybciej. Podsumowując, wspaniały dzień, może trochę długi, 25-28 km, ale piękne wodospady, lewady, zachód słońca. No a wyśpimy się następnego dnia, prawda? Po przywitaniu wschodu słońca na São Lourenço ja idę na wycieczkę klifami do Porto da Cruz, a reszta ekipy ma inne atrakcje i przyjdą na półwysep wieczorem na zachód słońca. No to koniec trasy. No, stopa nikt nie chciał nie wziąć, więc trzeba było z buta przejść, ale w sumie to kawałeczek jest, więc no problem. Nie ma co prawda chodnika, ale jest pobocze. No i teraz już będziemy iść nad Ocean po prawej. Zobaczymy, czy na te górki wejdziemy, czy nie.
Na Mauritiusie jest takie miejsce z 7 kolorowych ziem czy coś takiego. I tam biorą pieniądze za oglądanie takich mult z piachu różnokolorowego. Tutaj jest darmo, nie ma ludzi. Idziesz gdzie chcesz.
Ale proszę o odliczenie. Od 5.
O, a tam, chyba tam, na tej górce, na tym kamieniu byliśmy pierwszego dnia. Ładnie wygląda. Jedziemy dalej. So it's Natalie. So bye.
Hi, and bye. Because we're partying.
<laughs> Widoczek z Pico da Cora. Cora, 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 Cora. W sumie niewiele widać. A teraz idziemy do Maroko. Chyba 2 kilometry. Natalie powiedziała, że można jeść te kwiatki. No to zjemy. Ostatnie schodki to ma Maroko? Marokos. I będziemy próbować łapać stopa. Po 3 dniach opuszczamy stolicę, Funchal, i kierujemy się w stronę São Vicente. Niestety pogoda pogorszyła się na całej wyspie, pada deszcz i wieje wiatr, także po drodze zwiedzamy wszystkie fajne miejscowości i punkty widokowe. Las Fanal, taka objazdówka. Spoko.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
Can't stop, won't back down, my lady.
Las Fanal! Jest mgła, jest las, jest deszcz. Wspaniała sprawa. Pogoda tak zwana dla koneserów. Tu na przykład jeden koneser. Znaleźliśmy krowę, żre trawę tak jak polskie. Ktoś powie, pada! Owszem, ale czy to źle? O, mogło trochę by mniej padać, trochę mniej wiać. Jak to niektórzy przewidywali, wylądowałem w rynsztoku. No ale Aleksandra Bielenin też wylądowała w rynsztoku.
Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can.
To jest rozejście. Jakby ktoś nie zauważył. Tu główna ścieżka. <laughs> Ale nie no, ktoś tu chodzi. Są ślady. Zmiana otaczania. Teraz dżungla, żadnej ścieżki.
Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Idziemy.
Time for a girl on time. Time, time for a girl on time.
Profesjonalne przygotowanie do wyprawy przez tunel, który ma 20 metrów.
Póki jest widok, to tutaj zostajemy. Ogólnie nie polecam. São Vicente gdzieś stamtąd chyba tak, jakoś tam. To jednak warto pójść kawałek dalej. Tutaj stare maderskie drogi. A, i to w sumie jest część tego Royal Path dookoła wyspy. Fajne. Tunelem przez klif. Ale ogólnie no to poza szczytem, gdzie były jakieś widoki, to no to nie, no są ładniejsze miejsca.
Dobre. Nie, no co mogę zrobić? Już nie wyjmiemy nic z tego. Dzień szósty i siódmy zapowiadał się wspaniale, także przyszedł czas na najbardziej rozpoznawalną trasę Madery, PR1, granią po najwyższych szczytach. Przyszedł też czas na wykorzystanie namiotu, który wziąłem zamiast ubrań.
I ostatnia przeszkoda pokonana. Myślałem w ogóle w pewnym momencie, żeby iść na takie skarpie, żeby się przyfleksować, to zacząłem sprintować. I tak biegłem na tą skarpę, a ludzie tak, co? <laughs> Czy trochę w szoku, że zaraz spadnę, patrzę, to nie wy. Tak się rozejrzałem, zdjęcie zrobiłem, poszedłem dalej.
I tutaj na szczycie Pico Ruivo się rozdzielamy, reszta wraca tak jak przyszliśmy PR1 do Pico Areeiro, a ja idę dalej PR1-3 i skręcam potem na Pico Grande. Ostatnie metry Pico Grande. Bardzo fajna ścieżka, oznaczona jako jakaś taka przerywaną kropką. Teoretycznie jakoś mało uczęszczana, ale warto. Tam jest jedno zejście do Doliny Nuns, Zakonnic. Można też iść tutaj z lewej strony, też można już iść do przełączki, albo tak jak ja przyszedłem i dalej sobie trawersy. No, też. Jeszcze namiot rozstawiony. I teraz idziemy podziwiać zachód słońca. Zjedzone to będzie na śniadanie. A, jeszcze KitKat. O, super. Życie jest piękne. 7:30. A, nie jest już tak pięknie. Trochę padało, ale może wychodzi na to, że się poprawi pogoda.
Bardzo fajna trasa. Po schodkach, w miarę płasko. Widoczki. Encumenado, no tak, tam jest droga. I tam idziemy. No zobaczymy, niby 4 godziny. Naprawdę głupie róże. Ech. Także zostało już pewnie 1/3. Czyli jakieś 3 kilometry. Powinno iść tam przez tamtą dolinkę i tak jakoś trawersować sobie do przełęczy, ale niestety jest zamknięte. Zgaduję, że jakiś obryw. I teraz trzeba robić 6 km. Plus jest taki, że to taka płaska droga, więc można biec. No ale still. No ale powinien się zrobić godzinkę. Może szybciej. Łowiecki kamyczek spadł na drogę. Takie sobie tam kwiatuszki basic rosną. No i co, spotkaliśmy się w Serra de Auga, zjedliśmy śniadanie, potem jeszcze poszliśmy na PR22, PR11, ale to takie średnie traski, także ostatni dzień w VBRC z rana na wschód słońca, ale bez fajerwerków, ale tam na pewno mogą być ładne wschody. PR9 to mega fajna traska, tylko trzeba być tam super wcześnie, bo są ogromne tłumy. No i zamiast ogrodu botanicznego lepiej pójść do zwykłego parku w Funchal, to jest w parku, bardzo ładnie. Odwiedzić market owoców i ryb, to też fajne. Jakby ktoś chciał na Royal Path albo na Ultra Trail, to zapraszam do kontaktu, dogadamy się. No i co, dzięki za uwagę, będzie jeszcze Filip ze zwierzątkami. Ale mnie oszukał chłopaki.
No chodź. Nie ubiję cię, no. Hmm? <laughs> Wstydzi się.